Awansowałem do perłowej ligi. Mamy przewagę językową. My możemy sobie mówić, co chcemy. A oni i tak nas nie rozumieją, na przykład koło nas siedzi taki pan i generalnie nie kmini kompletnie niczego. Czwarta dwadzieścia trzy, a my rozkminiamy żarty o Garbatym i o teorii i w praktyce. No to nieźle, nieźle.
cztery pięćdziesiąt. A te cztery sześćdziesiąt.
Ale pa patrz, faktycznie.
Jeszcze raz, o.
Musimy rozpracować to.
Te masz po cztery sześćdziesiąt. Ale co? U nas takich bajów nie ma.
Nie, no jestem najedzony, jestem zmęczony i pić mi się chce, rozumiesz? Jakbym się napił, to bym nie był zmęczony.
Pani?
I, i w ogóle.
Ja już nie śpię dwadzieścia pięć godzin równo.
Ej, o ósmej.
Mamy godzinę szóstą dnia pierwszego. Jedynymi osobami, które nie spali, to byłem ja i Andzia, także wygraliśmy.
Spałem.
Wygraliśmy bezsenność challenge. A, no i jeszcze Kuba. No tak. Kuba mi się... Kuba, ile nie spałeś? Godzin w sumie?
Ja jeszcze nie mam dwudziestu czterech.
Ja, ja dwadzieścia pięć około.
dwadzieścia jeden.
Czyli remis. Czyli mamy remis, bardzo ładnie. No dobra, będziesz pierwszy tam, ex aequo, wszyscy pierwsze miejsca, prawda? Nie będziesz poszkodowany. Gdzieś światło, muszę złapać światło. A, to jest to puste lotnisko, które było, ale niestety zostało zapełnione. Ogólnie fajnie, fajnie jest widzieć miejsce, które normalnie na co dzień jest mnóstwo, tysiące ludzi, a nagle przychodzisz, patrzysz, jeszcze nie ma nikogo.
Aha. Były.
To tak u nas jest z tym, z dworcem, z peronem. Tylko że tam jest tak cały czas niestety.
Ja.
Tylko raz widziałem jedną sytuację, kiedy były cztery pociągi i full ludzi, bo jeden pociąg się palił.
O.
Z przodu coś mu tam poszło i zaczął taki biały, śmierdzący, taką siarą typową dym wylatywać. I ręka mnie boli, jak tak trzymam. Nie wiem, jak można tak trzymać. O Boże. Cebula. Z Bartkiem y, zauważyliśmy, że w sklepie po pięć złotych nic nie jest po pięć złotych. Jadł kamienie.
Jadł kamienie.
Jadł kamienie.
Jadł kamienie.
Podobno cuda nie istnieją, a ja stwierdzę, że będzie inaczej. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj.
Kiedyś me kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc. Bądź jak
World. M. N. O. P. R. C. T. Idziemy zwiedzać miasto. Byliśmy w Muzeum Etnograficznym.
Teraz idziemy szeroką bułgarską.
A teraz idziemy odpowiednikiem toruńskiej yy, szerokiej, czyli idziemy ulicą nie wiadomo jaką. E, o, o, tak jest, dobrze. Proszę Państwa, odkryliśmy najlepszą rzecz w Bułgarii. Architekturę.
Architektura.
Architektura. Architektura.
Takiej to w Polsce nie macie.
Takie to w Polsce nie macie. Kilkadziesiąt godzin um, czekania na lotnisku, kilkadziesiąt godzin podróży, kilkadziesiąt godzin małych nerwów, a, wyrzeczeń, a, i tego typu rzeczy. To było ciężkie, ale się opłacało. Mały szok kulturowy, to na pewno. Byliśmy troszeczkę zdziwieni niektóry, niektórymi sytuacjami, niektórymi też miło zaskoczeni. Na przykład uprzejmością Bułgarów. Im to lepiej wychodzi niż nam, co nic, tylko przyklaskać. Na świeżo bardzo ciężko komentować takie rzeczy. Bądź co bądź, jesteśmy dobrej myśli. Na razie rozpoczynamy to wszystko, ponieważ no, nawet nie mieliśmy dobrze okazji się zapoznać ze wszystkimi uczestnikami Erasmusa. Każdy śpił u jakiejś rodzin albo w hotelu. Um, mamy ze sobą kontakt, więc jest nieźle. Mamy wszystko, co potrzeba. Um, myślę, że mm, każdy trafił na innego gospodarza i to też jest um, w tej całej wyprawie naszej takie, taka wisienka na torcie. Jutro będziemy poznawać szkołę, więc widzimy się jutro.